Joanna Moro, dzięki roli w serialu TVP o Annie German, który okazał się wielkim hitem, szybko zdobyła popularność i możliwość zarobienia dużych pieniędzy. Niestety, gwiazda straciła znaczną część swojego majątku, co głęboko ją zasmuciło. Wszystko przez jeden błąd. Joanna na stałe zadomowiła się w polskim show biznesie ponad dekadę temu, a jej przełomowym momentem była rola w serialu o Annie German. Produkcja cieszyła się olbrzymią popularnością, przyciągając ponad 6 milionów widzów na każdy odcinek. To sprawiło, że Joanna stała się jedną z bardziej rozpoznawalnych postaci w kraju, pojawiając się w licznych programach i reklamach, co przyniosło jej znaczne dochody. Świadoma, że sukces w show biznesie może być przemijający, postanowiła zainwestować zgromadzone środki, aby zapewnić sobie stabilność finansową na przyszłość. Niestety, jej zaufanie do niewłaściwej osoby skończyło się tragicznie. Do pierwszego spotkania z inwestorem doszło na balu charytatywnym, co nieco osłabiło czujność Joanny Moro. Po przyjemnej rozmowie wymienili się numerami telefonów, a następnie mężczyzna zaczął przesyłać jej atrakcyjne propozycje inwestycyjne. To był mój błąd, ja się przyznaję, że zaufałam, bo ufam ludziom, bo sama jestem uczciwa. Po 1,5 roku pomyślałam, że może się zdecyduję, wyjawiła Moro w rozmowie z Super Expressem. Początkowo inwestycje wyglądały obiecująco. Otrzymywała regularne wypłaty co kwartał, lecz nagle kontakt się urwał. Piszę do niego SMS-y, nic nie odpisuje, nie odzywa się. Ja jestem po prostu bezradna w tej sprawie. Dzwoniłam na policję, rozmawiałam z prawnikami. Umowa jest tak sformułowana, że chyba tych pieniędzy nie odzyskam, żali się gwiazda. W wywiadzie dla Super Expressu przyznała, że wciąż nie może się z tego wszystkiego otrząsnąć. To potwornie bolesne doświadczenie, bo mając 40 lat, raptem budzisz się niemal bez niczego, załamuje ręce Joanna. Na koniec dodała, że wciąż nie tracą z mężem nadziei, że jakoś uda im się wyjść z tych tarapatów. Najważniejsze, że jesteśmy razem i mocno się wspieramy, podkreśliła serialowa Anna German.